Diamentem tu.
Dobra. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Sajmon i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jestem z Matim
Siema.
i zagramy sobie w Minecraft Bedwars. Widzimy się na pierwszej arence. No i moi drodzy, w końcu pierwsza arenka wystartowała.
Niesamowite. Brawo, dzięki.
No, gramy na najgorszej mapie. Nie lubię tej mapy, bo tu są po dwóch stronach wyspy. Dobra. No nie, no serio. Czemu żółci muszą tu iść?
No i idzie górą.
Idziemy ich podjechać, widzowie. Dawaj, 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 dawaj.
No nie no. Dobra.
To nie jest raczej Franełełe.
Co?
Mi się wydaje, że nie. Chyba. No nie, no bloków nie mamy, bo... A, musiałeś się tak budować.
Dobra, ten stronę jest. Ten drugi się buduje na maksymalną kratkę. Dobra. Przeżył to.
Ale maloła. Zabiłem go łapką. Ojejku! Jakby mi to wyszło, prawie zrobię... O, wygraliśmy. Dobra, już nie ma ich, widzowie, pogchamp. To lecimy na resztę, Mati. AK niebiescy. Oni mają tylko wełną, więc... Mam nadzieję, że to będzie...
Gdzie są diamenty? Tu.
Dobra. Mati, zabiłem trzech naraz. To jest nieprawdopodobne, co się w tym było spowodowane tym, że byłem chory. O nie. Dobra.
O, pusty hitek.
Dobrze.
No, mój. Dobra.
Dobrze.
No, 2 kilo. Oj, sorry.
Ale to jest fajna arena i nigdy takiej fajnej areny nie miałem, żeby tak nam dobrze szło. Najgorszy ten aqua musi być podjechany.
Dobra.
Rozwalisz. Dobrze. Lecimy na nich. Gdzie oni są? U siebie?
A jeden ma 6 HP. Bo on ma bardzo, bo on może butterflyem klepie i knoka nie dostaje.
GG.
Dobra.
Ostatnia arena. To zostawię jednego. O nie. Uwaga. Jest słabo, bo jest placek obok nas. Moi drodzy, arena wystartowała właśnie po 5 minutach siedzenia. Zobaczymy, czy napiszą pozdro YouTube widzowie. A nie, białych nie ma. A to luz i tak se do nich pójdę. <clears throat> O, zrobiłem klacza na przykład.
Teraz grzybek. Zbugował mnie w bloku. Ja nie mam tego.
GG.
Final.
Ej, kiedyś jak będę miał więcej subów, to nagram se film, wiesz jaki?
No.
Jeżeli widzowie mnie poproszą o SS, skończę film. Sorry, super. Sorry, super hero. Sorry, sorry, super hero. Nie obrażaj się na mnie. Ale musiałem, no. Jeszcze zielonego trzeba, Mati, podjechać.
I się.
Bo zielony ma teraz dzięki mnie żelazną zbroję, bo miałem 13 złota.
A jakiego on mi knuka daje? On ma KB Sticka.
Gdzie on jest? A gdzie on jest?
U siebie na dachu.
Ej, byku. On ma dwa! On ma dwa! On po gapa pójdzie teraz u niebieskich.
To ja przy okazji sobie szarpika kupię, no nie.
No po co kupujesz szarpa zamiast go dobić? Dobrze. Tych różowych się przydałoby wyeliminować, bo oni są największym zagrożeniem na tej arenie. Lecimy na róż. Chodź. Musisz mi pomóc. Pójdziemy se do sąsiadów naszych i ich podjedziemy.
Ja poszedłem do zielonego.
O nie!
Um,
Właśnie o tym mówiłem.
Wojduję.
W sensie nie. Musimy szybko różowych wyeliminować, bo jeżeli ich nie wyeliminujemy, to nasza posada się kończy na tej gierce. A nie może się skończyć, Mati. Zrobiłem mu blok trapa. GG.
Kto tu został? Aqua.
Jeszcze na górze idę. Czemu ta wełna taka pomarańczowa mi się wydaje na tej karcie graficznej? Nie pomarańczowa, tylko
Jezu, jak ja go nie mogłem trafić! Mati musi... Mati, zostaw złotego, leć na morski. Bo i tak złotego dojedziemy.
Ja idę po ich beda.
No, bedzik musi być autowany. Bo ja tam złotego to na luzie.
Dobra. Nie mają beda najważniejsze.
Gdzieś tu złoty był. Dzięki. No i chyba się szykuje kolejna wygrana na... I koniec filmu, więc... Jest dobrze.
No.
O nie, nie w tą stronę idziemy. W tą stronę.
Ja nie wiem, czy od drugiej morskiej nie idzie tak.
To pójdź od drugiej, a ja pójdę od tej. I widzę morskiego właśnie. On ucieka.
Gdzie ucieka?
Już nigdzie. O, drugi mnie dojechał. Oni są u niebieskich. Nie u niebieskich, tylko u złotych.
A to ja idę do nich.
Widzę go, idzie.
To raczej go dojedziesz.
Nie dojadę go. Jak chłop robi jitter. No nie dojadę go! Jezu, on zaraz do nas przyjdzie. Wiesz o tym, że on jest jedną wyspę od nas. On jest u białych.
Długo będę czekał na ciebie?
Jestem u żółtych.
Ale ty masz być u nas.
Właśnie idę.
No dobra, my mamy po bedzie. Super. Jezu, długo będę czekał na ciebie w tej bazie?
Idę. No.
No nie, on już jest. Dobra, załatwiłem go.
Już byłem u różowych.
Teraz tylko tego znaleźć, złotego. A ja nie wiem, gdzie on jest. Jezu, prawie... Widzę!
Bo jestem ja.
Sorry, no. A nie biega się tak.
Dobrze, dobrze, że spadłem.
On będzie u siebie.
U siebie go nie widziałem.
Jezu, znowu będzie pół godziny filmu. Widzę go! Ej, no ja go widzę. A, on się schował. Super.
Gdzie jest?
U siebie w bazie się schował.
To raczej GG. Aha, tu jest.
On gra na KB, serio? Ja. Dojazdowa.
Aha, to trzeba od góry do niego.
Ja wiem, jak iść. Stój tam. Bo muszę to widzieć nawet. Więc i tak stój. No patrz, do ciebie się nie widzę. Widzimy się na pożegnanie. Więc ja byłem Simon, ze mną był Mati.
Elo.
I jeszcze zostawcie suba, jak ten Matiego piękny strój, łapkę, dzwona i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie i cześć!